Welcome to episode seventy-one of Learn Polish Podcast, siedemdziesiąt jeden. You can find all our episodes on learn polish podcast dot com. To get lessons from Kamila, go to polonus lodz dot com. Dzień dobry, Kamila.
Dzień dobry.
Jaki temat dzisiaj będzie?
A masz entuzjazm?
Hej. <laughs> Zawsze.
Masz motywację?
Oczywiście.
No to super. To dzisiaj powiem Ci coś bardzo ważnego. Powiem Ci coś bardzo ważnego. Co to znaczy? Powiem Ci coś.
I will tell you something very important. Yeah?
Tak. Jak szybko mówić po polsku? Jaki jest klucz do sukcesu?
How fast can you speak Polish? The key to success.
Roy, you are like... <laughs> Dobrze?
<laughs> It's like chip na głowa, tak? Coś na głowę może być?
Yy, dobra, czyli co? Mówimy. Najważniejsze, the most important, najważniejsze jest mówienie, mówienie, mówienie. I zadawanie pytań. Co to znaczy zadawanie pytań?
Ask questions.
Tak, to jest bardzo ważne w języku polskim, zadawanie pytań. Na przykład, you can take something very simple, tak? I pytanie, co to jest?
Długopis.
To jest długopis, tak? Tylko try with full sentence. Jaki jest ten długopis? Powtórz, Roy. Jaki jest ten długopis?
Jaki jest ten długopis?
Co to znaczy, jaki jest ten długopis?
What is this pen?
Tak, you should describe, tak? Color, size, jaki? Jaki to jest question of adjective, czyli co to jest? To jest długopis. Jaki jest ten długopis?
To jest niebieski.
Ten długopis
Ten długopis jest e, jasny niebieski.
jasno-niebieski, jest nowy, ładny.
Ja nie wiem, może być bardzo stary.
<laughs> Pytanie numer trzy. What you could ask about? Whose is this pen, tak? Po polsku, czyj jest ten długopis? Powtórz, Roy. Czyj, whose, czyj jest.
Czyj jest ten długopis?
Mhm.
Chyba twoja.
Twój. To jest twój długopis.
Twój.
This is your.
That's like agresywna. Twój. <laughs>
To jest twój długopis. Czyli co to jest? To jest długopis. Jaki jest ten długopis? Czyj jest ten długopis? What we can ask about? Następne pytanie.
Chcesz, chcesz sprzedać ten długopis?
Czy chcesz sprzedać? Sprzedać to sell. Czy chcesz sprzedać ten długopis?
<laughs>
Nie, nie chcę. Czy masz długopis? Do you have pen? Czy masz długopis?
Mam.
Mhm. Jaki jest twój długopis?
Ja mam piękny długopis, złotny jest it? Srebrny i złotny.
Srebrny, srebrny i złoty.
Tak.
Mhm, bardzo ładny. Czy ten długopis jest nowy? Czy ten długopis...
No to jest e, trochę stary, chyba rok albo dwa lata.
Mhm. Gdzie kupiłeś ten długopis?
Chyba to był prezent od ciebie dla mojej ostatniej <laughs> urodziny.
Urodziny, birthday. Urodziny.
Rodziny, tak, tak.
Czy lubisz ten długopis?
Tak, to jest bardzo piękne.
Czy podoba ci się ten długopis?
Podoba.
Tak? Podoba mi się. Podoba mi się.
Podoba mi się, tak.
Dobrze. O, mój długopis spadł. <laughs> Dobrze. Czym piszesz? With what, tak? Czym piszesz? Piszesz długopisem, mazakiem, ołówkiem. Czym piszesz?
Was zakiem.
Mazakiem to jest with marker.
Okay.
Czym piszesz, Roy? Długopisem, ołówkiem, mazakiem. Czym piszesz?
Długopisem.
Piszę, I'm writing, piszę długopisem, tak? Ile kosztuje długopis w Polsce?
Od jeden złoty do tysiąc złotych chyba, albo więcej.
Może kosztować, tak, złotówkę, jeden złoty, czyli złotówkę, a może też tysiąc złotych, na przykład twój, tak? <laughs>
Na pewno.
Fajnie, widzisz, czyli mamy długopis i możemy pytać o różne rzeczy. Teraz twoja kolej, your turn, tak? Twoja kolej. Proszę pytać, Roy.
Co masz na rękę, Kamila?
Nie, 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 te same pytanie, tak? What is this? How it is this, tak?
Oj, I must, ja mówię, ok, to jest kubek.
Mhm. Ale pytanie też, co to jest? To jest kubek, tak?
Mhm.
Jaki jest ten kubek?
To jest e, dużo kubek z kwiatami.
Duży.
Nie wiem, czy kwiatami, or just farba na splat.
<laughs> Może być z kwiatami. Dobrze, co jeszcze?
Um,
Czyj jest ten kubek?
czy
Mhm. Kamili. To jest kubek Kamili. No pytaj, pytaj. Tak samo jak z długopisem. <laughs> Skąd masz ten kubek?
<laughs> kubek.
Yeah, it's very important you ask a lot of questions in Polish, tak? Skąd masz ten kubek?
Skąd masz ten kubek? Na przykład ten kubek kupiłam w Ikei, albo ten kubek mam od syna. Skąd masz ten kubek, tak? Czy lubisz ten kubek? Co pijesz w tym kubku? So that's the...
Na pewno nie kawa, tak? Bo nie pijesz kawa.
Nie, herbata imbirowa jest.
Bardzo dobrze.
<laughs> That's the key, klucz. Żeby dobrze mówić po polsku, musisz pytać.
Cały czas pytasz.
Pytać, pytać i pytać. That's the key. So asking a question is the most important, tak? Czyli co to jest? To jest telefon. Jaki jest ten telefon? Skąd masz ten telefon? Czy lubisz ten telefon? Gdzie kupiłaś ten telefon? Czy ten telefon jest stary? Tak? Różne pytania i to jest klucz, sekret, żeby dobrze mówić po polsku.
To dobrze.
Tak? To będziemy praktykować następnym razem jeszcze?
A oczywiście.
Dobrze. Chyba jesteś troszkę zmęczony, to teraz czas na relaks, tak? Dobrze.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję, Roy.
Uh, so that's all for today's lessons. You can find uh, all our episodes on learn polish podcast dot com. Get lessons from Kamila on polonus lodz dot com. Until next week, do widzenia.
Do widzenia.